Raz zobaczę zło i raz dobro i dlatego te porycie. Kurwa żyję, no bo muszę, jednak Bóg mi dał te życie. Czas i tak jest wyliczony na zwiedzanie pory tego świata. Ale jakbyś się zajebał, to zastanów się, co poczułaby twoja mama. No i przyjaciele.
Życie jest chuj wredne, wyciąga żyletę, chce zajebać mnie.
Ja nieraz widziałem u mnie tą jebaną śmierć. Ja nieraz byłem załamany i nie chciałem żyć, już wiem, że to głupie było. Ja się kurwa nie poddam, choćby życie mnie zniszczyło. Ja nie poddam się, bo nigdy nie chciałem poddać się. Ale patrząc na ten świat, boję się, że poddam się. Moi ludzie tylko proszą, proszę kurwa nie rób tego.
Ja po prostu dosyć mam całe wydziarane łapy. Ja nie dbam o się, proszę Boga, by mnie zabił.
Nikt nam nie powiedział, że będziemy mieli łatwo, ale nikt nam nie powiedział, że będziemy mieli ciężko. W wieku dorastania życie stało się udręką. Ja poznaję nowy świat i zapalam znicz dzieciakowi, który we mnie był.
I zapalam znicz dzieciakowi, który we mnie był.
Dym, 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 unosi się w górę. Życie pokazuje fałszywą kurwę. Problem za problemem z oczekiwaniem, że umrę. Życie wcześniej rozjebało, teraz zakopuje mnie. Dym, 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 unosi się w górę. Życie pokazuje fałszywą kurwę. Problem za problemem z oczekiwaniem, że umrę. Życie wcześniej rozjebało, teraz zakopuje mnie.
Gadam sam ze sobą o moich problemach, bo już nie chcę żalić się do innych, robić ciągle przykrość innym.
Jestem niedojrzały emocjonalnie, ale staram się być, w końcu mam 15 lat.
Pojebany świat, czemu to się nie zmieniło tak? Zaciągam się nikotyną, leci dym, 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 dym. Na zdrowe życie brak mi sił, tylko nikotyna, energetyki. No i kurwa alkohol najwyższej półki.
Dym, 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 unosi się w górę. Życie pokazuje fałszywą kurwę. Problem za problemem z oczekiwaniem, że umrę. Życie wcześniej rozjebało, teraz zakopuje mnie. Dym, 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 unosi się w górę. Życie pokazuje fałszywą kurwę. Problem za problemem z oczekiwaniem, że umrę. Życie wcześniej rozjebało, teraz zakopuje mnie.